No hello, dzień dobry. Mamy 5 stycznia 2021, a ty to wideo widzisz pewnie trochę później. I tak sobie myślę, że poprzedni rok był bardzo ciekawym rokiem, można tak ująć. Pewnie się zresztą ze mną zgodzisz. Mamy teraz 2021 i wiadomo, każdy z nas wchodzi w ten nowy rok jakoś tam z pewnymi oczekiwaniami wobec niego, a przynajmniej myślę, że duża część z nas ma coś takiego. Nie wiem jak u Was, ale 2020 był dla mnie ciekawym rokiem pod względem nauczonych się przeze mnie umiejętności. Myślę, że każdy z nas, gdy stało się to, co się stało tam w tym marcu, kwietniu, zaczął gdzieś tam myśleć, czy aby na pewno jestem w dobrym miejscu, czy może powinienem coś zmienić, albo może coś tam dodatkowo robić i tak dalej. I ja również o tym pomyślałem. I tak jak ja już od dwóch lat prowadzę lekcje gry na perkusji. Tak nie ukrywam, ten pierwszy lockdown trochę mnie zaskoczył w temacie prowadzenia lekcji. No bo nie przygotowałem się na to, tak, był lockdown, nagle tych lekcji po prostu nie mogłem mieć i tyle, po kilku miesiącach wróciłem i nagle tak zauważyłem, że zainteresowanie dalej jest i tak dalej, ale nie chciałem zrobić tego błędu właśnie z marca, kwietnia, kiedy nagle w ogóle nie mogłem prowadzić tych lekcji. I tak mi ostatnio wpadł pomysł, znaczy ostatnio kilka miesięcy temu, że zacznę bloga PoczujRytm i zacznę tam publikować różnego rodzaju tam jakąś tam swoją wiedzę, umiejętności, tam doświadczenie, głównie dla początkujących, no bo nie mogę nazywać się jakimś nie wiadomo jakim profesjonalnym bębniarzem. I to jest gdzieś tam też taki temat, że trochę mnie ograniczał, że nawet wcześniej myślałem o tym, żeby może jakieś treści perkusyjne wrzucać, a tak sobie myślałem, że ja nie mam szkoły muzycznej, nie mam jakiegoś tam wykształcenia w tym kierunku, nie mam doświadczenia, że tam grałem tam z jakimś artystą na tam jakiejś dużej scenie i tak dalej. Były to raczej pojedyncze różnego rodzaju koncerty, nie było ich dużo. I w końcu doszedłem do wniosku, że to jest wszystko jedna wielka bzdura, ponieważ to są tylko wymówki, które odwlekają nas przed jakimś tam realnym, konkretnym działaniem. Dlatego ja w tym 2021 roku tak sobie postanowiłem, jak to wyjdzie, to oczywiście zobaczymy. Mam jakieś tam pozytywne oczekiwania wobec tego, że skoro ten blog PoczujRytm już żyje sobie jakimś tam swoim życiem, nawet dość fajnym, bym powiedział, to fajnie by było to przekuć wszystko również na vloga. W tym rozumieniu, że Ja ogólnie lubię gadać przed kamerą. <laughs> Gdy zacząłem nagrywać różnego rodzaju Instagram Stories i tak dalej, to zauważyłem, że idzie mi to sprawnie, dobrze, dobrze się z tym czuję i też uwaga, pomaga mi to. Pomaga mi to, że publikuję swoje myśli, wylewam je tak na zewnątrz i tak sobie przynajmniej tłumaczę, daję miejsce nowym myślom i to działa, ponieważ gdy publikuję różnego rodzaju myśli, to potem mam 100 tysięcy różnych pomysłów i to jest takie zadanie na kreatywność. Tak jakoś to u mnie działa. Polecam. Jeżeli nigdy nie próbowaliście, to na pewno polecam spróbować czegoś takiego. Instagram Stories to jest bardzo komfortowe rozwiązanie, bo po dobie to takie nagranie znika, nikt nie ma do tego dostępu i tyle. Dlatego w pewnym momencie mi też było za mało i stwierdziłem, że wejdę sobie tam delikatnie w YouTube'a i kilka wideo ze swoimi przemyśleniami wrzucę. I tak zrobiłem. No ale się okazało, że jakoś później nie miałem do tego takiego czucia, już nie chciało mi się tego robić, nie widziałem większego sensu, pomimo że czułem się ogólnie dobrze z tym. I teraz to jest ciekawa rzecz, bo YouTube jest taką platformą, że możesz dostać łapkę w górę, a możesz dostać łapkę w dół. Ja mam nagrania, gdzie mam same łapki w górę, mam nagrania, gdzie mam same łapki w dół. No i nie ma to żadnego znaczenia. Ponieważ jeśli sam sobie ubzdurałem, że publikowanie swoich myśli mi w jakiś sposób pomaga, to czy tam będą łapki w dół, w górę czy w bok, to ani nie pomaga, ani nie przeszkadza. Nie? Dlatego tak sobie pomyślałem, że ten vlog perkusyjny mógłby pomóc kilku osobom, ponieważ jak prowadzę teraz też w tym momencie nawet lekcje perkusji, to uczniowie sobie wzajemnie polecają moje lekcje, to też gdzieś tam o czymś świadczy. Są nawet osoby, które przyprowadzają swoich znajomych, czy tam na przykład ktoś sprezentował komuś lekcję u mnie. To są takie fajne, miłe aspekty tego wszystkiego. Dodatkowo w zeszłym roku nauczyłem się jakoś tam robić te listy mailowe do bloga, czyli aktualnie prawie codziennie dostaję taką notyfikację na mojej aplikacji blogowej, że ktoś się zapisał na tą listę i to jest dla mnie też taki bardzo miły moment, bo widzę wtedy taki wielki napis gratulacje i to jest takie przyjemne. A co na tej liście mailowej jest, bo w sumie może Cię to zainteresować, jeśli to oglądasz. Publikuję tam ciekawe linki perkusyjne każdej soboty o 10 wjeżdża taki mail i to są różne takie ciekawostki ze świata perkusji, z czeluści internetu. Często jest tak, że nawet gdy tutaj prowadzę właśnie jakąś lekcję, o czymś gadamy sobie z uczniem, to nagle przychodzi mi jakaś tam inspiracja, że hej, powinieneś zobaczyć to wideo, bo jest dobre.
I tak sobie potem pomyślałem, że hej, a gdyby może w większej ilości takie linki udostępniać, a jednocześnie właśnie jakieś właśnie ciekawe wpisy i tak dalej. A że czuję dobrze się przed kamerą, to i tak, i tak chcę publikować tego typu wideo. Jakie będzie mieć to zasięgi i tak dalej, nie będzie mieć to żadnego znaczenia dla mnie. Fajnie by było, gdyby to się powiodło, ale nie mam wobec tego żadnych oczekiwań. Na pewno chcę w to wejść, bo skoro mi to pomaga, to nawet jeżeli ktoś stwierdzi, że to jest jakiś szajs, <laughs> to i tak mi to pomoże. <laughs> Więc to jest takie ciekawe. Warto znać tą chyba taką swoją psychologię, co pomaga, co przeszkadza, tak żeby dobrze ze sobą żyć. I tyle. Także ja jestem dzisiaj już też po lekcji tutaj z dobrym kolegą, który przychodzi regularnie i bardzo fajnie mu to wychodzi. No i tyle myślę. Słuchajcie, jestem swoją drogą bardzo ciekaw, jak tam u was, co tam u was słychać. Napiszcie proszę w komentarzu, jaki był dla was właśnie zeszły rok, czy macie jakieś oczekiwania wobec tego roku, który teraz zaczynamy. I tyle. No, chciałbym z wami tutaj zachować jakąś taką fajną relację. To było fajne. Takie małe marzonko. Także to wideo leci w świat. Za chwilę. Za chwilę i tyle. Także szczęśliwego nowego roku 2021. No i mam nadzieję, że będziesz przechodził ze mną przez tą przygodę, bo taki mam plan, nie wiem, czy on się jeszcze zrealizuje. Fajnie by było wrzucać tutaj wideo tego typu raz w tygodniu. To by było takie fajne tempo. I tyle. Także jeszcze raz wszystkiego dobrego i miłego dzionka. Hej!